Także zostało tu do zarobienia. Grzejnik jest. Panele są, brakuje listew. Z elektryką był cyrk, bo nie było zasilania do kuchni. Brakuje mi jeszcze przycisków do tego, do tych lampek. Tak samo problem był z tym, z oświetleniem tutaj, bo są dwa punkty i połączenie schodkowe, włącznik schodkowy. E, tam wszystko było pomieszane, trzeba było przewody poszukać, no ale jakoś się udało. E, lustro jest już zrobione, zasilanie puściłem, e, wszystko działa. No, zasilanie puściłem sobie tędy. Oczywiście tak, tutaj majstry nie dały płyty O S B, żeby zamontować szafkę, tylko tutaj dały płytę O S B drugą warstwę. Dopiero zrobili przesiankę instalacyjną na zabudowę tego. Tragedia. Także przewód puszczony tutaj. Najkrótszą drogą tutaj jakąś rewizyjkę sobie zrobiłem i przewód w te miejsce wszedł w tamtą ścianę. Drzwi do pomalowania. To wszystko, te rurki do pomalowania. Instalacja jakby w kuchni skończone, też brakuje włącznika tylko tych elementów od sprzętu. Eee, pomalować rurki. I tak samo w tym pokoju też dokończyć panele i pomalować rurki. W sumie to tyle. No jeszcze tu zarobić. No jeszcze w tym jednym pokoju zostało też zarobić te dziury, nie? Grzejniki ściągnięte, pomalować rurki. Stąd przewód musi iść w tamten pokój, bo tam coś gniazdko nie działa. To najkrótszą drogą będzie tędy, nie?